Siemaneczko moi drodzy, witamy Was w serii pod tytułem Kanada, czyli miejsca, do którego przygotowywaliśmy się przez ostatnie miesiące, tak można w sumie powiedzieć, ponieważ no, pogoda tutaj była jaka była, czyli wiadomo jak jest w Kanadzie, zimno, ale na szczęście już ten okres jest za nami. Niecały tydzień temu przejechaliśmy granicę, co ku naszemu zdziwieniu obyło się bez żadnych kontroli, tylko jakieś tam kilka pytań od pana ze Straży Granicznej, no i nas puścił. Także bez problemu. Potem następne kilka dni spędziliśmy w Vancouver, a i jednocześnie udało nam się zobaczyć i spotkać z kolegą Stefanii z podstawówki, Filipem, którego teraz tutaj pozdrawiamy. A Filip akurat miał przesiadkę w Vancouver i leciał do Polski. No i tak w sumie pochodziliśmy z nim tam po kilku miejscach, a co jeszcze śmieszne, jego rodzice byli w Vancouver ponad 20 lat temu i chodziliśmy śladami jego zdjęć, które rodzice mieli i odnawialiśmy te zdjęcia z Filipem, także było trochę śmiechu, fajnie kogoś spotkać, zwłaszcza w Kanadzie, na pewno się tego nie spodziewaliśmy. A teraz jesteśmy w Parku Narodowym, który się nazywa Yoho, a za mną jest prawdopodobnie jezioro polodowcowe i musieliśmy się tu trochę namęczyć, żeby przyjść, ale to zobaczycie później, także zapraszam Was wszystkich do tego, na co czekaliśmy miesiące, czyli Kanada w drodze do Alaski, także zapraszamy. Witamy Was z Kanady, a dokładniej z Parku Narodowego, który nazywa się Yoho National Park, gdzie pierw musieliśmy zakupić wejściówkę, zapłaciliśmy 145 dolarów kanadyjskich, gdzie w przeliczeniu na dolary amerykańskie jest to około 116 dolarów. Jest to po prostu około 20% taniej niż to, co jest u nas. Są za mną kajaki, kosztują 90 dolarów kanadyjskich za godzinę, a my wyruszamy na nasz pierwszy szlak. Pani nam powiedziała, że jest to tutaj najcięższy szlak w tej okolicy.
A chcemy wejść tam na górę, gdzie mamy do zobaczenia jeszcze jedno jezioro. Zobaczymy, czy to nam się uda zrobić. Jest 11 km. Tutaj wszystko jest podane w kilometrach. Tutaj wszystko jest podane tak, jak jest w Europie. My zaparkowaliśmy tu, musieliśmy się kawałek przejść, tu porobiliśmy sobie zdjęcia i tu się zaczyna nasz szlak, który będzie 5,5 km w górę do Hamilton Lake'a. W jedną stronę. Sam szlak nie jest taki zły, tylko największy minus, że jest bardzo ciepło, zwłaszcza jak jesteśmy pod słońcem i jest bardzo duszno. Teraz akurat jest też pora na pożary w Kanadzie. Zapewne słyszeliście kilka dni temu, jak jest dalej pożar w Quebec. To jest na północ od Nowego Jorku, ale i również po tej stronie w Parku Narodowym Banff, a raczej obok miasta Banff, też były pożary. Ale z tego, co czytaliśmy, te pożary już zostały opanowane. Co ciekawe, i swoją drogą jestem ciekawy, czy ktoś poniósł za to konsekwencje, ponieważ te pożary w Banff były kontrolowanymi pożarami, a wymknęły im się spod kontroli. Także jestem ciekawy, ale znam życie, pewnie nikt za to nic nie odpowie. Mamy taką dużą przepaść i piękne góry z tyłu. Stąd wyszliśmy, gdzie jest czerwona kropka i poszliśmy takimi zakrętami. Tutaj gdzieś był wodospad i potem tu, tu, tu i teraz mamy taką ostatnią prostą. Tu jesteśmy my, a tam jest jezioro, gdzie idziemy. Czyli nam zostało już jakieś 15-20 minut. Pięknie wygląda. Jeszcze jest śnieg tam. Lód. Z góry by to fajnie wyglądało. Nie wiem, czy tu można gdzieś wejść. Nie widzę tak szlaku dookoła. Też jestem zdziwiony, że tu nie ma ludzi. Jedna osoba za nami idzie tutaj, tak? Ale nikt tutaj sobie nie siedzi. Nikt przed nami nie jest.
Obawiam się, że ta woda jest mega zimna. Więc moje plany chyba z kąpielą średnio. Chociaż widzę teraz ścieżkę. Idzie ścieżka naokoło. Pójdziemy tam. A na ręce mam na komary. Było warto. Nasz pierwszy szlak. Taki poważny. I nasza pierwsza nagroda. Ostatnie nasze widoczki jeziora. I postanowiliśmy iść troszkę inaczej, bo tutaj jest tak zwany loop. Dziewczyna nam tu powiedziała, która szła przed nami z psem i która idzie przed nami, że można wrócić inną drogą niż tą, którą przyszliśmy. Jest trochę krótsza, ale większe spady, co w sumie i tak jest dla nas spoko, bo będziemy schodzić. I jednocześnie właśnie postanowiliśmy iść razem z nią, tak jakby, bo fajnie byłoby właśnie zobaczyć między innymi coś z drugiej strony. Także podążamy za dziewczyną. Dziewczyna oryginalnie pochodzi z Ameryki, lecz mieszkała potem w Anglii i teraz mieszka w Kanadzie. Dosyć blisko jest takie dosyć duże miasto niedaleko stąd, które się nazywa Calgary. Ma fajną aplikację, musimy sobie zobaczyć właśnie, jakie tam się opłaty są, bo coś się tam płaci za nią, ale jej pokazuje dokładnie, którędy ma iść na bieżąco, a i jednocześnie właśnie też jej pokazuje opinie innych ludzi, którzy szli tym szlakiem, którymi ona chce iść, by po prostu wiedzieć, czy da się szlak przejść, czy nie ma jakichś przeszkód typu śniegu na szlaku. Jak widzicie, pogodę mamy taką średnią. Najważniejsze, że nie pada jeszcze, ale jest tak właśnie mgliście, za dużo nie widać. Wy to jeszcze mniej widzicie niż to, co my widzimy. A piesek się cały czas za nami patrzy. Ale fajny. Ten szlak ma to do tego, że mamy wyjść jeszcze na szczyt tej góry. Co prawda nie jest to wysoko, ale fajnie będzie właśnie, mam nadzieję, jezioro widać. Dużo bardziej czyściej, dużo bardziej oddawać ten kolor właśnie lodowcowy. Lepsze jest to, że gdy byliśmy już koło jeziora, stwierdziliśmy, a już nie będziemy wyżej wychodzić, fajnie, szybko zejdziemy na dół. No chyba nie. Chyba nas trochę jeszcze czeka wspinaczki. Jakieś pół godzinki później, jak widzicie, jest tutaj dosyć dziwne zjawisko. Bardzo chude skały, wyglądają jak płytki. Mamy to nasze drugie jezioro, gdzie byliśmy na dole, tam zaparkowaliśmy auto i widzicie, mamy piękną panoramkę gór.
Jest naprawdę przepięknie. No nie, to jest po prostu bajka, że w ogóle się nie pisaliśmy na jakikolwiek dzisiaj szlak. A jak widzicie, jesteśmy prawie na samych szczytach. Jeszcze mamy kawałek drogi. Byliśmy tam na dole. I tyle nam zostało z tego naszego jeziorka. Ma piękny kolor. Tu jest jeszcze jedna góra. Według tego, co dziewczynie pokazuje, powinniśmy przejść tutaj na dół. Znaczy jeszcze kawałek w górę mamy i potem odbijemy w prawo, w prawo. I tam idziemy aż do jeziora. Niestety musimy wracać na dół tą ścieżką, którą przyszliśmy. Jednak nie znaleźliśmy nic racjonalnego, co wygląda przynajmniej jak odrobinę szlaku. No i dziewczyna tak samo stwierdziliśmy, że nie ma sensu iść dalej, tym bardziej, że już jest 17. Także czeka nas jeszcze ponad 3 godziny schodzenia w dół. Mamy co prawda taki jeden dosyć ciężki kawałek, no ale zobaczymy, co to będzie. Także czeka nas znowu jeziorko, a potem już szybciutko postanowiliśmy próbować jeszcze podejść naokoło, ponieważ jak widzicie, to jezioro jest naprawdę daleko, ale jak to mówią, kamerzysta zawsze przeżywa, także na pewno zobaczycie ten film. Nic nam się nie stało. Widzicie, i tu mamy taki problem, ponieważ ogólnie pokazuje, że mamy iść jeszcze w tamtą stronę, ale również pokazuje, że te dwa szlaki są dosyć blisko siebie w drodze powrotnej i teraz gdzie jesteśmy? I tak mam rozkminę, czy to nie jest czasami w dół. No, kolega na nas spojrzał, jakby nam chciał, brzydko mówiąc, wdupcyć. Schował się za kamień. Nie chcę za blisko podchodzić, bo może zaatakować. Bardzo dużo do przejścia, słaba bateria już. Słońce już powoli zachodzi z tej strony. No i idziemy wzdłuż zapewne miejsca, gdzie schodzą lawiny. Tam byliśmy. I mamy jeszcze kawał drogi do zejścia, ale jezioro wydaje się coraz większe, a to jest akurat dobry znak. Prawie jesteśmy na samym dole. Myślę, że zostało nam jeszcze z pół godzinki. Coś tutaj zaczyna lekko kropić, ale nie wygląda jakby miało. Tam wygląda jak bardzo pada, więc może nas deszcz chwycić z samej góry. I doszliśmy na sam dół. Ostatnie metry. Już prawie pusto w parku, za dużo ludzi nie chodzi. O, i pójdziemy tylko zobaczyć wodospady, wodospady. Potem, tylko dojdziemy do jeziora. Spotkaliśmy Megan, bo tak ma na imię dziewczyna, z którą szliśmy przez ostatnie 3 godziny ponad. No i tak się skończyło, że poszliśmy w drugą stronę, co naprawdę fajnie nam wyszło, ponieważ przede wszystkim mieliśmy piękne widoki schodząc w dół, a jak wchodziliśmy, to były tylko lasy, nic nie widzieliśmy, także dziękujemy bardzo, bo udało nam się, jak to mówią, spontany wychodzą najlepsze.
Są i nasze wodospady. Szliśmy tu lekko ponad pół godzinki. Bez porównania z tym, co mieliśmy wczoraj. Meldujemy się na szlaku. Jest już trochę późno. Strasznie nas coś bardzo przesunęło czasowo. To jest godzina 17. Pokazuje nam 4 godziny. Ale też zrobiliśmy mały update'ik. Kupiliśmy aplikację, którą miała dziewczyna na szlaku. Kosztuje $38 na rok. Aplikacja nazywa się All Trails i to jest na tyle fajna aplikacja, że możecie ściągnąć wcześniej mapy offline, czyli nie musicie się bać o internet. Na dodatek ona pokazuje wam, w którym miejscu jesteście, na jakiej wysokości jesteście. Jeśli zacznę przesuwać palcem w górę na przykład, on pokazuje, ile do tego punktu, który przesunę, mamy odległości, jaka jest wysokość, jak bardzo się wszystko zmienia. Naprawdę super apka. Miejmy nadzieję, że będzie się dobrze spisywać, ale z tego, jak szliśmy właśnie z Megan w górach, robiła nam robotę i <laughs> uratowała nas poniekąd, bo w życiu byśmy nie przypuszczali, że to jest szlak powrotny na dół, a aplikacja pokazała, że jest i nas dobrze wyprowadziła. Tak jak obstawialiśmy, jak tylko skończył się górny wodospad, jest pusto, nikogo nawet nie słychać, nikt nas jeszcze nie mijał. Na pewno ktoś tam wchodził na górę, ale bardzo mnie to dziwi tu w Kanadzie, ponieważ w Stanach mam wrażenie, że więcej tych ludzi chodzi na takie dłuższe szlaki. A nie można powiedzieć, że jest mało turystów, więc takie trochę dziwne. Nie wiem, może dlatego, że już jest dosyć późno.
I to by było na tyle z dzisiejszego dnia. W sumie zajęło nam półtorej godzinki, by się dostać na górę. Myślę, że w miarę podobnie będzie na dół. Jutro z samego rana musimy się zebrać, ponieważ mamy do zobaczenia dwa jeziora. Jedno z nich uda nam się podejść szlakiem, a na drugie mamy zrobioną rezerwację autobusem, ponieważ jest 11 km, by tam dostać się w jedną stronę, co nie do końca byłoby nam na rękę, ponieważ mamy tam też szlak na górze. Także my zabieramy się do schodzenia. Moi drodzy, z racji tego, że jesteśmy w Kanadzie, dorobiliśmy się naszej naklejeczki z Kanady. Mamy pierwszą British Columbia i jest to prowincja. Tym się różni Kanada od Stanów Zjednoczonych, że w Kanadzie są prowincje, a w Stanach Zjednoczonych są stany.